Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Już jakiś dobry czas temu znany swego czasu i lubiany zespół Pod Budą w jednej z piosenek śpiewał: Kiedy poranną sączę kawę i topię w niej niedawny sen, przeglądam pierwsze strony gazet i mówiąc szczerze, boję się. Wokół ruiny i pożogi, płyną powodzie, spada śnieg, a wokół twarze pełne trwogi, bo zbliża się kolejny wiek. To mamy ćwierć tego wówczas zbliżającego się wieku za sobą. I oprócz tej frazy, że zbliża się kolejny wiek, to właściwie moglibyśmy to wszyscy pewnie nucić co rano. Poczucie, że, że czas jest niedobry, że moment jest niedobry, towarzyszy nam bardzo często, jeśli nie niemal zawsze. No nie, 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 przy, nie przy tym stanie zdrowia, nie przy tym stanie finansów. Gdyby był inny rząd, jakikolwiek, inny prezydent, o tak na, na czasie. Nie, może z innym mężem, może z inną żoną, może z innymi dziećmi, może przy innych rodzicach, może w innej wspólnocie, może przy innym proboszczu albo z innymi wikarymi. Często żyjemy w takim złudzeniu, że, że jakbyśmy się jeszcze trochę postarali, jakby nam się jeszcze troszkę poszczęściło, to, to przyjdzie taki moment w życiu, że, że już nie będzie kłopotów, że się zrobi luźniej, że będziemy mieli więcej siły, więcej czasu, więcej zapału, więcej energii. I nieraz tak dość skutecznie przetracamy całe lata, jeśli nie całe życie. Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą. Jeszcze krótko jestem z wami, daję wam nowe przykazanie, byście się wzajemnie miłowali. Tak po ludzku to to jest najgorszy moment. Jezus przed chwilą wstał z kolan, bo mył uczniom nogi, usiadł z powrotem przy stole. Okazał im miłość najbardziej, jak mógł w tamtym momencie i w tej chwili Judasz wstaje i wychodzi z wieczernika.
Jezus marzył o dwunastu. Marzył, żeby ich było dwunastu. Tak jak kiedyś Jakub miał dwunastu synów, od których zaczęła się wielka rodzina Izraela, tak on chciał mieć dwunastu, od których zacznie się nowa rodzina Boża. W tym momencie Jezusowi ta rodzina, którą chciał założyć, na jego oczach się rozpada. Wie, że jeszcze niewiele czasu ma z uczniami i wie doskonale, bo im to zaraz powie, że tej nocy wszyscy go zdradzą, a jak Piotr będzie się zacietrzewiał, mówiąc nie, ja na pewno zostanę, to usłyszy od Jezusa: trzy razy się mnie wyprzesz, zanim kogut zapieje. Jeszcze krótko jestem z wami, mówi Jezus. I na tym samym oddechu niemal mówi im: daję wam nowe przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. W ogóle wszyscy po tym poznają, że jesteście moi, że się będziecie nawzajem kochać. Mówi tej rozpadającej się na jego oczach rodzinie. Tym ludziom, o których wie doskonale, że za chwilę go opuszczą i zawiodą. Nie czeka na dobry moment. Ten moment teraz, kiedy Judasz wyszedł, kiedy wszystko się wali, kiedy czasu już tak niewiele. To jest moment, żeby tym słabym, kruchym ludziom zawierzyć przykazanie wzajemnej miłości. I jeszcze jest przekonany, że w ogóle świat po tym pozna, że oni do niego należą, że będą się w stanie wzajemnie kochać, że będą potrafili, że będą chcieli. W pierwszym czytaniu widzieliśmy Pawła i Barnabę, którzy kończą swoją pierwszą podróż misyjną i w miastach, do których dopiero co przynieśli Ewangelię, wśród trudów, wśród prześladowań, wśród niebezpieczeństw, z Derbe, z Listry musieli uciekać. Byli stamtąd wygnani. Mało nie przypłacili tej misji życiem, wracają tam jeszcze w drodze powrotnej i ustanawiają tym kościołom, tym wspólnotom starszych, czyli wyświęcają tam pierwszych biskupów, pierwszych księży. Ile trwał ich pobyt tam? Kilka tygodni? Kilka miesięcy w każdym z tych miasteczek? Raczej nie więcej. Oni są przekonani, że mogą tym ludziom powierzyć troskę o te kościoły. Że Pan Bóg potrafi dokonywać swoich dzieł w sercu człowieka, jeśli ono jest otwarte także w trudnych okolicznościach, także w najfatalniejszym czasie, także w najbardziej niesprzyjających warunkach. W drugim czytaniu Jan nam mówi o nowym niebie i nowej ziemi, które zobaczył. I że zobaczył miasto święte, Jeruzalem nowe, które zstępuje od Boga jak roztańczona oblubienica przystrojona na swoje wesele.
To nie jest opis tego, co się wydarzy kiedyś. Apokalipsa nie jest scenariuszem na przyszłość, na koniec świata. Greckie słowo apokalipsys, już o tym pewnie kilka razy wspominałem, to jest słowo, którego można użyć w kuchni. Jak coś gotujesz w garnku i chcesz sprawdzić, czy tam już doszło, zagotowało się, ugotowało, to, to robisz apokalipsis, czyli podnosisz pokrywkę i sprawdzasz, co jest w środku. Kiedy Bóg daje Janowi te wszystkie wizje, nie opowiada mu o tym, co się wydarzy kiedyś, w dalekiej przyszłości. Bóg zdejmuje pokrywkę z tego, co się dzieje teraz. Mówi, popatrz głębiej, Janie. To, co przeżywasz, to, z czym się mierzysz, ty, twoi bracia, twoja wspólnota, od środka wygląda tak. Pamiętamy, pewnie Jan tę wizję otrzymuje, będąc zesłanym do kamieniołomów na wyspie Patmos. Jan tę wizję otrzymuje podczas pierwszych takich większych prześladowań, jakich doświadcza Kościół. Bóg odsłania Janowi prawdziwy sens tego, co się dzieje. Zobacz, teraz Nowe Jeruzalem zstępuje z nieba od Boga, jak oblubienica strojna w klejnoty na swoje wesele. Papież Leon dziś w homilii inauguracyjnej na placu Świętego Piotra mówił nam, teraz jest godzina miłości. Teraz, kiedy dzieją się te wszystkie rzeczy trudne w twoim życiu. Teraz, kiedy nie masz siły. Teraz, kiedy jesteś przytłoczona. Teraz, kiedy się nie układa. Teraz, kiedy ci wybiorą nie takiego prezydenta, na jakiego miałeś ochotę, być może. Albo takiego, ale dla odmiany co innego nie będzie ci pasowało. Teraz, kiedy cię łupie w krzyżu. Teraz, kiedy wyniki badań okazały się niedobre. Teraz, kiedy nie wiesz, czy ci starczy do końca miesiąca. Teraz, kiedy się martwisz o to, co będzie z twoimi dziećmi, wnukami, rodzicami. Właśnie teraz. Kiedy ty i ja powiedzielibyśmy, Panie Boże, w każdym innym momencie, no ale nie teraz, bo teraz mam naprawdę dość na głowie. Bóg mówi teraz. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali i po tym wszyscy poznają, że jesteście moi. I kłóćcie się teraz z Bogiem. Być może ktoś z nas potrzebuje się dzisiaj z Bogiem pokłócić. Wyrzucić to, to wszystko, czego się obawiam, co mnie przerasta przed Bogiem na modlitwie. I usłyszeć, jak Jezus tak bardzo osobiście, konkretnie do ciebie mówi. Daję ci nowe przykazanie, abyś kochał tak, jak ja kocham.
Ostatecznie, wiecie, w tym jest jakieś przepiękne zaufanie Jezusa do nas. Jakaś wielka ufność Jezusa w nas. Przecież my wszyscy o sobie wiemy, że to przykazanie nas totalnie przerasta. Kochać tak, jak On kocha. A Jezus mówi, ja wiem, że Ty uciekniesz. Jeszcze nie raz. Wiem, że zdradzisz, wiem, że upadniesz, wiem, że się wyprzesz. A jednak daję Ci przykazanie, abyś kochał, kochała tak, jak ja kocham. To znaczy w nim jest przekonanie, że ostatecznie my jesteśmy w stanie tak kochać. Nam może brakować nadziei na to, nam może brakować wiary w to. On ją w sobie ma. Kłóćcie się z nim, że nie ma racji. Być może to jest taki punkt w wierze, w naszym chrześcijaństwie, do którego co jakiś czas potrzebujemy bardzo wrócić. Że cała ta przygoda zwana wiarą w pierwszym rzędzie jest o zaufaniu, jakie Bóg ma do mnie. Nie jakiego wymaga ode mnie, tylko o zaufaniu, jakie Bóg pokłada we mnie. Wbrew temu wszystkiemu, co ja o sobie wiem i co On też o mnie wie. Teraz, właśnie teraz jest godzina miłości. Właśnie teraz. Przy tych kłopotach, problemach, zmaganiach z grzechem, Pan, patrząc ci w oczy ze środka tej dzisiejszej Ewangelii, mówi ci, że jesteś w stanie kochać tak, jak On kocha. Amen.